Cześć, wi witam Was, trzy Girls L P S. Dzisiaj Wam pokażę moje rysunki, które namalowałam. No, musiałam jakoś y, rysować i tak dalej. Nie wiem, czy to będzie dla Was takie ładne, bo inni twierdzą, że ładnie, a ja nie, no. To Wam pokażę pierwszy. O, to właśnie znacie chyba ją, Oliwia namalowała z trzy Girls. Dobrze. Pierwszy obrazek są tytuły. L P S w świecie Love. Trochę to niesensownie brzmi, ale wszędzie jest LOL i Love. Tutaj L P S. Pierwszy rysunek. Rysunki L P S. I jeszcze chciałabym powiedzieć, że plakat L P S dla Sagiry T V. To dla ciebie, Sagira. Rose, Sara i Czarusia. Yy, L P S liniowe, chodzi mi, że są namalowane, nie pokolorowane, tylko takie, wiecie, rysunkowe. Też zrobiła moja koleżanka Oliwia. Też jest w tym YouTube, też tak. Ten rysunek to jest L P S w innym wymiarze. Tu jest taki mój wymyślony spanielek, a tu pies. A to jest taki dziwny drzewo z kokardą. A to jest L P S ludzki i nieludzki. Ten trochę obrazek jest niesensowny, bo ten królik jest ludzkim peczopem, a ten nie. Kosmita nazywa się Coli. Trzy Girls L P S prezentuje Paulina. To jest taka la-, laurka na cześć mojego wymyślonego petshopa. Piszę tak. W środku jest autor tego dzieła. Ten L P S nazywa się Laura. Po mojej siostrze. Kochane L P S. Trzy Girls L P S. Wiecie dlaczego, y, już chyba mówiłam wcześniej, dlaczego jest trzy Girls L P S? Dlatego, bo trzy dziewczyny. Moja siostra Laura, moja, moja koleżanka, najlepsza przyjaciółka Oliwia i ja, Paulina. To jest mój rysunek L-, L P S Rodzinka P. Trochę mi ten piorun nie wyszedł. To jest koka, piorun, a to wymyślony kotek.
Mm, tu jest... O, L P S szkoła mi za bardzo nie wyszło, więc...
Wyszło ci.
Nie.
Wyszło.
To jest nauczyciel, jakaś mysza. Mam tutaj tak L P S i Pet Shop jako temat. Czy L P S to też stworzenia?
Tak. <laughs>
Tu są...
Krzesła puste, a tu koka tylko siedzi?
Nie.
Nie?
L P S w lesie. Tu jest piesek.
Ładny.
Tu jest y, myszka.
Ładna.
Tu jakiś piesek z takimi uszkami.
Ładna.
Lis.
Ładny.
Cicho.
Tak.
Awatar L P S Laury. To jest ten awatar z bliska.
Laury. Ładna.
Nie wiem, czy wyszedł.
Wyszedł. Tylko ta noga trochę, wiesz.
No.
No ale i tak wyszedł. Nieważne.
L P S Laury. I chciałem jeszcze wam pokazać jedną rzecz. W tym oto zeszycie znajdują się moje petki. Zeszyt rysunkowy. Takiego kota namalowałam. Dobrze, wracam. Miałam kiedyś tego kota. Oglądaliście różne odcinki tą Jennifer. Już to moja koleżanka Oliwia ma. Rose. Mimi trochę mi nie wyszła. Kitka. Zuzia. Serduszko. Łatka. Luna. Ym, Tuptuś. Czekoladka. A tutaj jest Pink. Trochę mi nie wyszło. Dobrze, moi drodzy, to już na, na dziś.
Jej! Pa!
To do zobaczenia. Mówi trzy Gears L P S.
Pa! Oliwia i Paulina, pa!